Nikt ich nie widział, nikt ich nie analizował publicznie, nikt ich nie udostępnił. Ani Polska, ani NATO, ani Stany Zjednoczone nie potwierdziły, że jakiekolwiek obrazy z rejonu katastrofy w ogóle istnieją. Niektórzy wojskowi sugerują, że to właśnie ta cisza jest największym dowodem, nie dowodem na spisek, lecz na skalę politycznych konsekwencji, jakie niosłoby ujawnienie prawdy. Jeśli bowiem w archiwach naprawdę znajdują się zdjęcia z tamtego dnia, to nie są to materiały, które można po prostu odtajnić. To materiały, które mogłyby zmienić sposób, w jaki świat patrzy na Rosję, na Polskę i na układ sił w Europie. Jest też inna możliwość, bardziej przyziemna, lecz równie niepokojąca. Być może dane istnieją, ale ich analiza nie daje jednoznacznych wniosków. Być może obrazy są zbyt nieczytelne, zbyt nieprecyzyjne, by coś potwierdzić. A w polityce brak pewności bywa gorszy niż niewiedza, bo niewiedzę można wykorzystać, można nią grać, manipulować, rozmywać odpowiedzialność. Nie można też zapominać o jednym, kluczowym aspekcie.